I dzień dobry, dzień dobry, w niedzielę 5 stycznia my tutaj właśnie idziemy do kościoła na mszę świętą. No już wychodzimy z kościółka i to o dziwo Patryk zamiast jechać na sankach, w jedną stronę jechał, to chce je ciągnąć. No i dobrze. Tu jest nasz kościół. No, także taki mamy kościół. No tam jest cerkiew, tak a propos. Tutaj już Patryś odpuścił sobie, bo już ciężej troszkę. No, fajny kościół, fajna msza, na organach grali, z kadzidłem, tak jak ma być wszystko. No i kościół nabity ludźmi, pełno ludzi. Także warto było pójść. A my teraz przyszliśmy na plac zabaw sobie tutaj. I to jest taka nowa wieżyczka ze zjeżdżalnią. O, coś tam się zaklinowało po drodze. Gdzieś tam Patryś też będzie wyjeżdżał. No, żeby czasem gdzieś... O, właśnie jest Patryniu. O, proszę. Wszyscy naraz, ale nic się nie stało. <laughs> I Patryś biega. O, i właśnie Patryś wyjeżdża. <laughs> Proszę bardzo. I biegnie dalej. O, nasz Patryś tutaj zjeżdża właśnie, się kotłuje. O, i jest. Tu nam właśnie pani powiedziała, że to 3 miesiące temu postawili. Myśmy byli tu 3 miesiące, czyli chyba tuż po naszym wyjeździe. Takie coś, no. Furora wśród dzieci. Tutaj wiozę jaśnie pana. Agnieszka tam sprawdzała stan biblioteczki. Mamy dużo książek do oddania, tylko w Krakowie. No, plac zabaw.
Rękawice.
Tutaj taka bombka.
Ci zmarzną.
Idziemy sobie przez park, wracamy do domu. Już się Patryś wyszalał. O proszę, a tu taka bombka jest. O.
Proszę.
Można wejść sobie do środka. O, jeszcze na saneczkach Patryś zjeżdża. Taką tutaj mamy mini górkę. No. I to Patryś kolejny zjazd. No i teraz się nastąpiła zmiana. Ja jestem na dole, Agnieszka na górze. No. Fajnie? Fajnie jest, skarbie? <laughs> A tutaj, proszę Państwa, mamy zmaganie <laughs> z wyjściem Agnieszki pod górkę.
Nie da rady.
Próba niestety nieudana, ale wykonana. No, jeszcze raz rozpędu.
Próbujemy. Tak jak Patryś robi.
Dawaj. O, i brakuje, i brakuje.
Zobacz, jaka góra.
Tak, Gunia, widzisz? Górka mała, ale stroma.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz, dobrze.
Uwaga.
Uwaga, trzymamy kciuki. I...
I prawie, prawie, prawie. O.
O, dziękuję.
No. Z pomocą Patryczka. <laughs>
Jeszcze nie jedź.
Teraz Agnieszka z Patryczkiem chce zjechać. Ostatnim razem jak zjeżdżali, to był spektakularny upadek. Zobaczymy, jak będzie teraz. <laughs> Patryś. Już. O, nawet im się udało tym razem.
Dziękuję. Idziemy do domu.
Patryś tutaj jeszcze na placu zabaw na chwilę był, koło naszego bloku. No, jedziemy. Tutaj przy naszym bloku jest ten kościół. No już są przygotowania do Trzech Króli lub Sześciu Króli, jak to mawiał Ryszard Petru. Jutro będzie. Także scena już gotowa. A my teraz idziemy na obiad sobie. Oczywiście do Tabasco, na obiadek sobie idziemy. No już jesteśmy w środku, tutaj jest ten kącik zabaw, Patryś też ma kolegę swojego, no a my tu sobie coś wybieramy. No tutaj na razie nam wszedł rosołek dla Patrysia. Agnieszka dmucha, bo gorący jeszcze.
Świeżo z gara.
Prosto z gara, tak. A tutaj właśnie dla mnie weszło danie, ser prażony. Takie sprawy. Tu jeszcze weszło do Agnieszki drugie danie.
Zdrowa.
Że Agnieszka jeszcze Patryczka tutaj karmi. No a my już po obiedzie. Zresztą bardzo pysznym, restauracja pełna. Dają jeść dobrze i niedrogo. Idziemy teraz do mojego taty. Do dziadka Patryczka. Ale po drodze Patryś ma coś, co nazywa kołem. Czyli już mówiłem, to jest taki podjazd dla niepełnosprawnych, na wózku można wjechać. No tu się różne tam instytucje mieszczą, firmy.
To długo było takie nie było wynajęte i takie zaniedbane, zarośnięte już, a teraz Lubelski Ośrodek Doradztwa Rolniczego.
No. Tak, ktoś to przejął, więc zadbali. No i Patryś tutaj uwielbia biegać po prostu. Także zawsze jak tu jesteśmy, to Patryś tutaj kilka rundek honorowych musi wykonać.
Musi... O!
O, upadł, ale wstał.
Ale ślisko?
No.
Nie? Dobra, idziemy do dziadka, chodź. O, aleś pojechał.
O.
<laughs> Aleś pojechał.
A tu ktoś serduszka narysował. Miło, miło. Ale żeby nie było tak miło, to obok narysował co innego. Życie, życie, co zrobisz?
Chodź, idziemy. To Patryczek naprawia drabinę wysoką, tak?
No i po pobycie u taty Patryś stwierdził, że chce iść bardzo na husiu husiu, więc ja jeszcze z nim idę tu do parku. Piotruś został z tatą jeszcze, a potem tam wrócimy do taty na kolację. Tak wygląda ten park wieczorową porą. Tutaj jest fontanna. Jest godzina dopiero chyba 16:30, więc nie jest jeszcze tak późno, ale już jest ciemno, no bo wiadomo, zima. A Patryś już tam poleciał, bo tu tą nową rurę otworzyli i mu się to bardzo podoba. Więc idziemy na husiu husiu jeszcze. O, tu jest ta rura, niedawno ją wystawili, bo jak byliśmy w wakacje, to jeszcze jej nie było. Jest fajnie, bo jest oświetlone. Jeszcze dzieci są. Patryś zaraz tu będzie zjeżdżał. O, już jedzie. Proszę bardzo. O, jest! <laughs> I poślizg, tak? No super. Wstawaj szybciutko. No w Irlandii już by zamykali park. A tu jest jeszcze otwarty, jeszcze do tego oświetlony, także fajnie. Nowe huśtawki tutaj. No. Można jeszcze spędzić aktywnie czas. O, znowu jedzie w rurze. O, tutaj go widać i chlu! <laughs> I tu Patryś jeszcze robi husiu, husiu. Sam się huśtasz?
Tak.
Pięknie, jak wysoko, trzymaj się.
Jestem u tata.
Tak, u dziadka jesteś. Tylko trzymaj się, bo żebyś nie spadł. Trzymaj się. My już wracamy, Patryś czerwony, tak? Fajnie było?
Tak.
No, to idziemy teraz do dziadka, tak? I zjeść kolacyjkę.
No my już wyszliśmy od mojego taty, ale jeszcze na plac zabaw przyszliśmy. Nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek widać. Co prawda u nas jest godzina, nie wiem, 20?
Siódma, po siódmej.
19 dopiero raptem, ale jest ciemno już. I patrzeć tutaj na placu zabaw. Jeszcze.
2,5 godziny był, jeszcze się nie wychadzał.
<laughs> 2,5 godziny był, mówi Agnieszka, jeszcze się nie wychasał. No. A jeszcze wcześniej był z nami, jeszcze to liczysz całość.
Nie, ja tylko liczę to popołudniowe, bo myśmy byli od 16:30 do 19:00.
A, popołudniowe 2,5 godziny. I wcześniej trochę był też, nie?
No. I nie chciał iść jeszcze, ale już czerwony był cały.
No. No. A teraz też już u taty wychodziliśmy, to już się słaniał do spania, ale jak sobie uświadomił, że to jest plac zabaw, no to jeszcze musi się dobić na maksa.
To się obudził.